Witam serdecznie na kanale Daro Robi. Dzisiaj film z serii Poszukiwacz z nad Bałtyku. Zapraszam do oglądania filmu. Plan jest następujący. Mamy już niedługo pierwszą, więc biorę latarkę ultrafioletową i jadę szukać złota Bałtyku. Uuu. Ale zanim pojadę, zabiorę ze sobą kilka rzeczy, które umożliwią mi poszukiwania. A będą to między innymi rękawiczki, czołóweczka i jeszcze coś na ewentualne znaleziska. Jestem dobrej myśli. Wezmę mały kubeczek, jeszcze jakieś foliowe opakowanie, bo to co znajdę pewnie będzie mokre. Sprzęt gotowy, pora wyruszać. No ale przed pierwszymi poszukiwaniami zobaczmy, jak to światło działa. Mm. Tak to świeci. Płot. Płot się robi fioletowy. Drzewa fiolecieją. Tak więc normalnie wiem, jak już to świeci, tylko nie wiem, jak wygląda bursztyn. Podobno powinien odbijać światło i być wyrazisty. No i jestem na miejscu. A tu jakieś inne samochody, konkurencja czy co? Cholera wie. Dobra, to pora iść. Sprecyzowanych celów to ja nie mam, ale fajnie by było, żeby znaleźć jakiegoś chociaż mikrusa, żeby ten nocny wypad się jakoś miło zakończył. Ale jest konkurencja. Podobno to powinno świecić. Ale jeszcze jak świecić? O, tutaj coś tak fajnie świeci, zobaczcie. Jakieś takie glony. O, glony całkiem fajnie świecą. Przecież tu wszystko świeci, ludzie. Się chyba na tym trzeba znać. A nie tam zwykły chłopak z miasta przyjechał z latarką U V i udaje, że jest poszukiwaczem. Cisza, spokój. Mm. A tam dalej takie światełka. Mm. O, to jest konkurencja. Też przyszli szukać. Mówili, że jakaś drobnica jest. Ha. No dobra. Ja się skupię na szukaniu. Jak coś znajdę, to się włączę. No, powiem wam, że to nie jest łatwa sprawa. Tu coś świeci, ale to jest muszelka. Już tu połowa rzeczy świeci.
O, zobaczcie sami co. Żadnych kamyków tu nie ma. Są same korzenie jakieś. A jak ładnie świecą. O, tu coś jest, ale to nie. E. Bursztynek, bursztynek, znalazłem go na plaży. O pierwszej w nocy, niech on się mi pokaże. Bursztynek, bursztynek, znalazłem go na plaży. O pierwszej w nocy, niech on mi się pokaże. Czy to jest bursztyn? Ciężko powiedzieć, ale biorę to. Ciężko tak, kurczę, bez tego. Ale poradzimy sobie. O. Tak to na palcu wygląda. Wrzucam. Idę dalej szukać. Jak coś większego znajdę, to się włączę. Mikro, mikro, mikrony są. Ale muszę to zobaczyć, jak to wygląda w świetle dziennym, bo się okaże, nazbieram jakiegoś szkła, które świeci pod wpływem ultrafioletu. Ha! Kurde, ale jaja będą. Poszukiwacz, kurczę. Hmm. To co to? Bursztyn? To drewno. Stki drewno. Drewno też się świeci. Drewno, moi drodzy, też oddaje poświatę tej latarce. O, tu jest zwykły kamień. A mógłby być bursztynem. O, coś takiego gdybym znalazł, to by było całkiem fajnie. Ale niestety. Idę dalej. Włączę się później. I szukam w tych glonach. A w tych glonach to większość odbija światło, to ultrafioletowe. I na kamerze to widać, że tego jest tu pełno. Bursztynów. A to są same śmieci. O, tutaj tak ładnie coś świeci. Jakieś glony. Na pomarańczowo, na zielono. Wszystkie kolory. Tylko nie ma bursztynka. Powiem tak. Oczekiwania były zupełnie inne. Ale nic, nie poddaję się. O, tutaj coś ładnie świeci.
No, to co to jest? A, tak świeci kłębek jakiejś waty lub wypełniacz jakiejś kurtki. Ale wygląda to zacnie. Aż prawie się zajarałem. Filtr od papierosów też ładnie świeci. Tylko że to nie jest bursztyn. A tutaj trochę niżej to, co świeci, to muszelka. A tu morze. Bałtyk. Kurde, nie jest to takie łatwe. No i po poszukiwaniach. Trochę się zmarzło, jodu się nawdychało i coś tam się znalazło. Ale podsumowanie nie tutaj. Podsumowanie będzie na miejscu, tam gdzie ciepło jest. Co nieco znalazłem. Jeżeli to, co znalazłem, się okaże, że to jest bursztyn, to już jestem zadowolony, bo chciałem jednego małego bursztynka znaleźć. Rozmawiałem z chłopakami, którzy byli na miejscu. Mówili, że jakaś jest drobnica, więc ja się nawet nie napalałem. Jak było widać na filmie, nie wszystko, co się świeci, jest bursztynem. Jedziemy. To ja tu więcej bursztynu mam w samochodzie niż ja na tej plaży znalazłem. No patrzcie sami. Jestem już z powrotem po poszukiwaniach, a tutaj mam wynik ostatniej godziny spędzonej na plaży. Nie jest tego zbytnio wiele, ale chcę przypomnieć, że poszukiwałem pierwszy raz w życiu jako amator i nigdy wcześniej tego nie robiłem i oczekiwania były zupełnie inne niż praktyka. Bo chciałem choćby znaleźć małe ziarenko bursztynu, a praktycznie trochę znalazłem więcej. Spotkałem dwóch poszukiwaczy, z którymi rozmawiałem i mówili, że jest słabo, bo jest jakaś taka mała drobnica, nic wielkiego nie ma. To więc już w ogóle byłem załamany, że skoro oni mówią, że jest słabo, jest mała drobnica, to już w ogóle nic nie znajdę, bo oni już może jakieś doświadczenie mają, a ja poszedłem tam pierwszy raz i bez doświadczenia, no ale coś znalazłem, więc zobaczcie sami, co znalazłem. I tak wyglądają skarby Bałtyku, które znalazłem w przeciągu godziny w nocnych poszukiwaniach z latarką. Ten jest największy, ten jest średni, a ten jest najmniejszy, ale za to najjaśniejszy. A, i tutaj wziąłem takie drewienko, bo tego to jest... I tutaj mamy kawałek drewienka, który strasznie odbija światło ultrafioletowe i tego jest pełno na plaży i nie tylko takich rzeczy, ale im bielsza rzecz na plaży, tym bardziej odbija to światło ultrafioletowe i daje zmy-, zmylone sygnały, że mamy do czynienia z bursztynem. A praktyka, którą zdobyłem przez ostatnią godzinę, mówi, im jaśniej coś odbija światło, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że to jest bursztyn. Ja jestem zadowolony, pierwsze poszukiwania za mną, zawsze mogłem wrócić na tarczy, a wróciłem z tarczą. I na tym etapie żegnam się z wami i dziękuję tym, którzy zostawili lajka oraz komentarz. Cześć!